Dobry wieczór y, wszystkim. Za nami y, kolejny dzień zgrupowania, to już trzeci w zasadzie. Y, kolejna atrakcja za dziewczynami, kolejna atrakcja przed dziewczynami jeszcze jutro i na pewno chętnie Wam o tym zaraz opowiedzą. Ale ja tak sobie pomyślałam, że Wy tak naprawdę nie wiecie, z kim dziewczyny są w pokojach i jak tutaj się zrobiły te roszady wszystkie. Więc sobie pomyślałam, że od tego zaczniemy. No i jako, że Daria jest po mojej prawicy, no to Dario, z kim ty jesteś w pokoju?
Um, ja jestem w pokoju z dwiema dziewczynami i tak się złożyło, że obie reprezentują województwo dolnośląskie. Jest to Dominika i Kinga. E, I miałyśmy świetną, <laughs> miałyśmy świetną okazję, bo prze, poznać się lepiej już wcześniej, bo przed ostatnimi przymiarkami u pani Janachowskiej.
Hello, hello.
E, dziewczyny spędziły u mnie noc, także, także lepiej się poznałyśmy. I, i teraz łatwiej.
Ja nawet dwie noce, więc...
Tak.
No to ty już wiedziałaś, ty już wiedziałaś, na co się piszesz, czy one
Już wiemy, jak tak.
Tak, dokładnie.
chrapią i jak tam jest w nocy.
Do, dokładnie, jak się zachowują i czy się nadają.
Ale już i tak nie miała szansy zmienić pokoju.
Nadawały się.
Nadały się, więc...
Wzięłaś. Dobrze, dobrze.
Wzięłam je.
Dario, bardzo odpowiedzialnie zrobiłaś test, bardzo mi się to podoba. No ale tutaj jest Karolina, Karolina i właśnie ty, też z Kujawsko-Pomorskiego.
Tak. Również.
Tutaj usiadły te dziewczyny z tych, z tych Kujaw obok mnie.
Tak jest, Kujawsko-Pomorskie. Tak jest.
No dobra, a ty z kim jesteś?
Ja jestem z Natalią, a także Anią, które reprezentują województwo lubuskie.
A tutaj blisko się trzymacie.
Trzymamy się w grupie. Bliżej zapoznałyśmy się na tym zgrupowaniu dopiero, ale okazało się, że mamy takie fajne połączenie i takie wspólne tematy, że siedzimy aż do nocy praktycznie.
Mhm.
Dziewczyny nie dają mi się wyspać.
No i później zmęczone.
Tak, nie
Tak, i później
No i później zmęczone.
wysypiamy się w ogóle.
jestem zmęczona przez dziewczyny.
Tak.
Właśnie, rozmowy do nocy, podjadanie słodyczy.
Tak.
Tak to u nas wygląda w pokoju.
Nasza rutyna.
Właśnie.
Tak.
No to, no to dziewczyny z Kujaw sobie wzięły dziewczyny po prostu z zachodu do pokoju.
Tak, tak.
Tak, tak jest, dla kontrastu.
Ale tak, ale tutaj też jest
Dziki zachód.
No nie takie dzikie.
y, dziewczyna z zachodu, bo Daria z Wielkopolski. Z kim ty jesteś?
Dokładnie tak. Ja jestem z Olą Czerwińską, która reprezentuje województwo lubelskie. My się z Olą tutaj trzymamy od początku, od samych ćwierćfinałów. No i połączyły nas wspólne tematy, ponieważ Ola studiuje prawo, ja już skończyłam. I co ciekawe, na tym samym uniwersytecie, ponieważ studiowałyśmy, studi- studiowałam, Ola studiuje na Uniwersytecie Warszawskim. W związku z czym dwie prawniczki, no to po nocach rozmawiają o prawie, tak.
Oho. O prawie karnym rozmawiają cały czas.
O tak, paragrafy.
Bardziej, bardziej gospodarcze, bo to jest może taka moja tutaj dziedzina, w której ja się sprawdzam, w związku z czym no nie nudzimy się i naprawdę super się dogadujemy.
Czyli można powiedzieć, że tutaj w grę wchodzą trzy województwa, bo wielkopolskie, lubelskie, a połączyło nas mazowieckie.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że tutaj nie jestem jakąś bardzo e, męczącą współlokatorką dla Darii.
Mieszanka.
Natomiast okazało się dzisiaj rano, Daria mi powiedziała, że dzisiaj w nocy troszeczkę gadałam przez sen e, i mówiłam...
Potwierdzam, nie jest. A wczoraj chrapała.
Widzisz, ty nie sprawdziłaś jak Daria.
Nie sprawdziłaś.
Dokładnie.
I podobno Sen mówiłam, że muszę coś kupić, więc chyba wpadłam w taki szał zgrupowania, że coś jeszcze trzeba skompletować.
Szał zakupowy.
Tak, pewnie szpilki, też tak myślę, więc...
Pewnie tak. No to skoro was połączyło województwo mazowieckie, to tutaj pięknie przejdźmy do województwa mazowieckiego, czyli do Weroniki. Z kim ty jesteś w pokoju?
Ja jestem z dwoma prześlicznymi, cudownymi kobietkami, Gosią i Kasandrą. E, połączyło, połączyło nas już poprzednie zgrupowanie i mamy już bardzo dobry kontakt w sumie e, od samego początku. Mam nadzieję, że ja również was, dziewczęta, nie męczę.
Ale co najważniejsze, Weronika nas odmładza.
Zdecydowanie.
A, no właśnie.
My z Gosią jesteśmy jednymi z najstarszych tutaj finalistek konkursu Miss Polski, więc potrzebujemy trochę więcej snu. Weronika niekoniecznie.
Nie wiem, o co ci chodzi,
ale również chodzimy późno spać.
Ja po prostu pracuję. A ona już nie. Emerytura.
Ja się, to ja się bardzo cieszę, że wy macie taką młodą koleżankę, to wiecie, nauczycie się jeszcze czegoś nowego.
A jak wam się z, ze mną, właśnie z influencerką w sumie?
takie,
No, ja powiem, że każda z nas jest całkowicie inna. Znaczy, e, Weronika o, ogarnia social media bardzo, bardzo dobrze. E, Cassandra bardzo dobrze e, pisze, tak.
C E O.
A znowu ja mam wrażenie, że ogarniam takie rzeczy e, w przód, prawda?
Organizacja.
Że, tak, co, co musimy zabrać, wszystkie notatki i tak dalej, więc myślę, że idealnie się dopasowałyśmy w pokoju.
Organizacja. Z drugiej gości. Tak, jest symbioza.
No dobrze, no to Klaudio, z kim ty jesteś w pokoju?
Ja jestem z moją ukochaną Moniczką. My Tak, razem.
A, czyli podkarpackie razem.
I z Julią. Julia siedzi tam. Tak, tak, tak. Też się super dobrałyśmy i przetestowałyśmy się w sumie. Tak, tak, bo byłyśmy w Warszawie dobrze.
Dobrze,
Właśnie u Gosi, więc nas przenocowała i w sumie nas też przetestowała trochę.
No nie zdałyście chyba
Nie, nie, nie do końca tak. E,
No tak.
Pokoje, nie? Ale faktycznie dobrałyśmy się super i tak, Bardzo, Jezus,
Tak, w sumie jesteśmy bardzo podobne. Okazało się, że tak stwierdziłyśmy, że jesteśmy bardzo nudne, bo to <laughs> mówimy w tym samym czasie praktycznie to samo, lubimy te same rzeczy, książki, seriale.
Tak.
Yy,
I kończymy sobie zdania. To jest, słuchajcie, my się znamy dwa miesiące, kończymy sobie zdania.
Ale dzisiaj, dzisiaj znalazłyśmy jedną różnicę. Tak. I to, yy, to cieszymy się z tej różnicy.
Kolor włosów?
Nie. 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 Oprócz koloru włosów to to, że lubimy inną biżuterię.
Tak, ja złoto, ty srebro.
Tak. No, no.
Nie będą sobie
Julia, jak ty sobie radzisz z takimi podobieństwami dwoma?
Wydaje mi się, że jakoś i tak się łączymy w tą trójkę.
Tak.
Nie czuję się jak piąte koło wozu z podkarpackim tutaj województwem. E, I na przykład z Klaudią wydaje mi się, że połączyła nas architektura, bo obie, ja jeszcze studiuję, jestem w trakcie.
No,
E, tutaj e, Klaudia jest starsza i już skończyła, więc nawet...
Ej, nie wypominaj mi, że jestem starsza.
Nie, to na doświadczona.
Spokojnie.
Doświadczona.
Tak, i tym doświadczeniem, e, tym doświadczeniem się ze mną też e, nawet e, uraczyła podzielić e, jakieś wskazówki co do architektury, więc jestem wdzięczna.
Nawet ci wysłałam projekt do...
Tak, do, do tak, tak.
Korepetycji możesz
Korepetycji.
Nie, jakoś sobie jeszcze radzę, bez
Nie,
Dorabianie na zgrupowanie.
To tutaj taki rodzynka z Podlaskiego, a tu druga moja pod, z Podlaskiego. Karolino, a ty z kim jesteś w pokoju?
Ja jestem w pokoju właśnie tutaj z Zuzanną z województwa mazowieckiego i tutaj właśnie z koleżanką obok, Madzią Batko. U nas jest tak.
Tak, to się również połączyło tutaj na przykład z, z Karoliną prawo.
Tak.
Tak samo ja też jestem na prawie i Karolina też jest na prawie. My się wcześniej już też miałyśmy okazję poznać na wcześniejszym zgrupowaniu i też właśnie zawsze jeździłyśmy razem, czy przyjeżdżałyśmy czy z Łodzi do, do Warszawy, czy, czy, czy teraz też. A z Magdą właśnie dopiero teraz, ale myślę, że super we trzy się dopełniamy i naprawdę Taką e, mamy zgraną, e, zgraną e, trójkę, a z Karoliną mamy czasem tak, że na przykład ktoś pisze do mnie, czy wy jesteście siostrami?
tak.
<laughs> Bo tak podobnie wyglądacie, Więc myślę, że mamy tak naprawdę bardzo fajnie się e, dobrałyśmy.
Tak. Tak, dziewczyny są mega sympatyczne i super się dogadują.
No, jest miło bardzo.
Chociaż budziki dzwonią kilkanaście.
No
Tak,
dziewczyny, dziewczyny nie wytrzymują moich budzików, ale...
Karolina ustawia dziesięć budzików z rana, także...
Tak.
No, przynajmniej nie zaśpicie.
Tak. No, no dobrze, tutaj przechodzimy do Agatki, która siedzi za mną. Z kim ty jesteś, Agato, w pokoju?
Ja jestem w pokoju z Weroniką i z Sylwią.
No jeszcze obok siebie siedzą.
Tak, tutaj jak święta trójca.
Jesteśmy nierozłączne.
Zostało na współlokatorki.
E, nas połączyło, myślę, po prostu podobne myślenie, podejście do życia, do świata, e, bo jakby każda z nas zupełnie czym innym się zajmuje. E, no i tak to wygląda.
No ja pamiętam przecież wy mówiłyście, że bratnie dusze odnalazłyście.
Tak, tak. Słuchajcie, ale to wiecie, my też już idziemy kawałek drogi razem.
Tak.
Poznałyśmy się przypadkiem, nie przypadkiem na półfinałach w kolejce. Po prostu stanęłyśmy obok siebie i tak stwierdziłyśmy, pójdziemy razem do końca.
tak.
Dzisiaj jesteśmy tutaj na live'ie wśród finalistek i, i tak, Idziemy razem do przodu.
tak.
Mnie też dobrały do
O, dobrały!
No tak, no bo to są bratnie dusze, ja się tam pomachałam do nich.
Ale to ja, ja?
Tak, przyjęły mnie i powiem wam, że tak, uważam siebie też za trzecią bratnią duszę. Skromnie.
Ale tak jest.
Ale nie, naprawdę, rozmawiamy o wszystkim tak naprawdę. To jest super pokój, ja tam bardzo odpoczywam po całym tutaj męczącym dniu, także super się dobrałyśmy. Nawet zyskałam nowego klienta, chłopaka.
O, no to ważne. Ważne w księgowości.
Jeśli chodzi, tak, tak, tak.
No Angela, a ty z kim jesteś w pokoju? Chyba pomorskie razem.
Ja oczywiście pamiętam. Jestem z Oliwką w pokoju i też Weroniką ze Świętokrzyskiego. Z obydwiema już byłam wcześniej w pokoju, bo z Weroniką byłam na ćwierćfinale, a z Oliwką w półfinale. Z Oliwką bardzo dobrze się dogadujemy. Myślę, że z Weroniką również, mimo bardzo różnych charakterów, bo każda ma inny poziom energii, to Naprawdę świetnie się uzupełniamy.
Tak stopniowo, tak.
Tak. Świetnie się uzupełniamy, myślę, i mimo że każda z nas jest z innej dziedziny, to możemy się o sobie dużo dowiedzieć i dużo się od siebie nauczyć.
Tak, mimo różnicy charakterów, myślę, że i tego, że, że dziewczyny gdzieś tam się trzymały więcej razem, to bardzo ciepło mnie przyjęły. E, <laughs> więc odnalazłam się w ich towarzystwie i są bardzo wyrozumiałe, bo wczoraj musiałam do późna jeszcze kończyć prezentację na studia, która się ostatecznie niestety usunęła. E, ale, ale dziewczyny powiedziały, że na spokojnie mogę sobie kończyć, a one poszły spać i, i dziękuję bardzo za wyrozumiałość dziewczyny.
Nie ma problemu.
O Jezu. To tutaj jeszcze przejdźmy do Antoniny z Łódzkiego, która jest w pokoju.
Ja jestem w pokoju ze, ze Śląskim, całym województwem, z Roxaną i z Nicole. To są, to są zdecydowanie bratnie dusze. Ja zostałam wybrana taką mamą w pokoju. Wszędzie chodzę z kartą, pilnuję, czy dziewczyny są najedzone, ubrane. No żartuję oczywiście, ale e, bardzo dobrze się dogadujemy, chociaż mam wrażenie też, że mamy różne charaktery, ale pod tym najlepszym względem. E, dopełniamy się, mamy bardzo dużo wspólnych tematów, rozmawiamy też zupełnie o wszystkim. Czujemy, jakby się, jakbyśmy się znały dosłownie dziesięć lat. Y, czujemy się przy sobie bardzo bez krępacji, także mam wrażenie, mam wrażenie, że...
To prawda, tak, od pierwszego w zasadzie dnia miałyśmy taki pełen luz y, między sobą.
Tak. To prawda, my z Nicole znamy się o wiele dłużej, bo też pochodzimy z tej samej miejscowości e, i przyjaźniłyśmy się wcześniej, więc tutaj Fajnie, że tutaj jesteśmy razem.
tak. tak, to prawda. Czwarty rok leci.
O proszę. No to super. Anetko, z kim ty jesteś w pokoju?
Tak, ja jestem z Madzią i z Karolinką. Tutaj, mimo że jesteśmy z różnych województw, inne pochodzenie, tak, to jednak mimo wszystko połączyła nas wspólna energia, zainteresowania i dogadujemy się bardzo dobrze. Tutaj z Madzią już poznałam się wcześniej, ponieważ ja mieszkam na co dzień w Krakowie, więc w województwie Madzi, więc razem wszędzie dojeżdżałyśmy i przyjęła mnie do swojego autka. I bezpiecznie odwoziła w dokładnie każde miejsce, w które do, na razie byłyśmy, więc jestem jej bardzo wdzięczna. I tutaj teraz dołączyła do nas jeszcze Karolinka i no naprawdę super,
Tak, my też się poznałyśmy stosunkowo niedawno, bo na tym zgrupowaniu.
tak,
Tak, aczkolwiek z Madzią już od już Od castingu e, złapałyśmy ze sobą kontakt, od siedzenia na podłodze ustaliłyśmy sobie, że idziemy razem, do końca I jesteśmy w
Tak, ja tutaj połączyłam, że tak powiem. razem i jesteśmy.
Tak samo wtedy w autku.
finale.
Tak, tak samo w samochodzie.
Przyjechałyśmy razem, to może wróćmy też razem.
Tak to było, to prawda.
Tak, dokładnie. Warto też wspomnieć, że dzisiaj mamy solenizantkę, także Madzia ma urodzinki, dzisiaj świętowałyśmy i w pokoju, i wszędzie dziewczyny.
Właśnie. osiemnaste urodziny. osiemnaste.
Tak, tak, były życzenia, było wszystko i
Tak, było bardzo wspaniały dzień.
Madziu.
Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego. no To tak pięknie przejdźmy jeszcze do drugiej Małopolski, czyli Zuzanny.
Dziękuję bardzo.
Zuziu, z kim ty jesteś w pokoju?
Tak, ja jestem w pokoju razem z Olą i z Alicją i też świetnie się dogadujemy. Naprawdę myślę, że nasza wspólna energia jest <laughs> No po prostu Energia. Nadenergia. Naprawdę też siedzimy i po prostu rozmawiamy na różne tematy do późna i myślę, że naprawdę no, z dziewczynami będę utrzymywała kontakt, nawet po zgrupowaniach.
Tak, mimo że tak naprawdę jesteśmy bardzo różnorodne i różnimy się pod wieloma względami, to jednak też uważam, że odnalazłyśmy swoje właśnie bratnie dusze we trzy.
Tak, tak.
Może niekoniecznie charaktery, ale temperamenty na pewno mamy.
Ja...
Tak. I to czuć, ja tyle odbiegam od nich, że dziewczyny nie potrzebują tyle snu, co ja. Ja zawsze śpię i słyszę je jednym uchem po prostu i mi się potem śni to wszystko, co one gadają.
No dobrze, no to już wiecie, kto jest z kim w pokoju, jak tutaj się wszyscy połączyli charakterami, albo no, bardzo różnymi charakterami, <laughs> albo wiekiem się odmładzają tutaj niektórzy. Ale czekam właśnie jeszcze na opowieść o dzisiaj. Jak wam się dzisiaj podobało i co robiłyście?
Fajnie byłoby w sumie zacząć od tego, jak ten dzień się rozpoczął, ponieważ jak tylko wyszliśmy z hotelu Villa Tatrzańska i jak szliśmy do autokaru, żeby wyruszyć do zamku w Muszynie, czekała na nas grupka uczniów z tutejszej szkoły i czekali, Tak, i czekali, żeby po prostu zrobić sobie z nami zdjęcie i okazać nam takie wsparcie i naprawdę to bardzo zrobiło nam, nam dzień, nam, dało nam takiej mega pozytywnej energii, nastroiło nas na cały dzień, że byłyśmy bardzo radosne i jesteśmy bardzo wdzięczne, że mamy takie wsparcie i to, to daje takiej energii do działania i, i sprawia, że ten konkurs jest jeszcze piękniejszy i
fani.
tak.
e, sprawia radość nie tylko nam, ale także tym, którzy, którzy go oglądają. Więc myślę, że tutaj wszyscy się ze mną zgodzą.
Tak, tak.
Tak,
tak.
Mali najwierniejsi fani.
Dzieci pół godzinki aż czeka, czekali.
Tak, ale najlepsze były Alpy.
Tak?
Tak.
Tak.
Jeszcze, jeszcze w Małopolsce, ale Nie te góry.
ja jestem w, nie te góry.
Tak, zdecydowanie. Ja miałam taką dużą przyjemność zostać z tymi alpakami, tak prawie sam na sam. Dostałam wielką pakę marchewek i po prostu biegałam za tymi zwierzaczkami, które... <laughs> Właściwie to one już na początku były trochę wystraszone, ale później jak zobaczyły jedzenie, to absolutnie zostały przekonane do, do, wszystkich, do wszystkich osób.
I ta mała kaczuszka.
Ta, tak, tak, o kaczuszce nie można nie wspomnieć, bo kaczuszka chyba zgubiła się.
Odłączyła się chyba od
Od mamy.
Pomyślała, że jest alpaką.
Ale wielki ratunek kaczuszki.
Tak, tak, tak. Alpak, dosłownie.
Prawdziwa akcja ratunkowa.
Tak, bo oczywiście dziewczyny mówią o ogrodzie lawendowym, w którym dzisiaj miałyśmy możliwość być. I to było nie tylko taki ogród pełen właśnie tych zwierząt, ale też takich ładnych posągów, różnych takich informacji a propos tego właśnie, gdzie my się znajdujemy, co się dzieje właśnie w, w tej miejscowości. I tak naprawdę miałyśmy też możliwość, aby przycupnąć na stoliczkach i miejscach przygotowanych dla nas i napić się właśnie wody muszynianki, którą tutaj każda z nas
tak, którą tak,
dla nas przygotowała. Ratuje nas w upalne dni.
No nie możemy nie wspomnieć.
O zamku! Byliśmy, byliśmy właśnie w zamku w Muszynie.
Upalne, nie upalne.
A propos Muszynianki, byłyśmy dzisiaj rano w zamku w Muszynie, gdzie przemiły pan e,
Tak.
Jerzy.
Jerzy, tak? E, jakiś e, on Pan Pan przewodnik, tak, ale on jakoś ładniej mówił, że jest tutaj starostą
Przewodnik. Przewodnik.
Starostą,
e, zamku. Opowiedział nam o legendach, pokazał wieżę i cały, cały, cały ten zamek i naprawdę widoki były przepiękne. Muszyna jest naprawdę cudownym miejscem.
Tak, miałyśmy okazję ubrać oryginalny strój, nie wiem dokładnie jak się nazywa, ale...
Damy dworu.
Tak, Tak, dokładnie.
Szlachcianki.
I był bardzo ciepły. Naprawdę był mega ciepły. On chyba sto procent wełna, więc...
Nie było damskiej wersji.
Bawełna, bawełna, bawełna. No. Nie był.
I pan e, miał super anegdotki do e, województwa, tak?
Każdego
Tak,
Przygotował się na pewno.
Któraś z Was pamięta swoje anegdotki tutaj? Możecie zaprezentować?
U nas, ja, u nas małopolskie Wielkopolskie się nie lubiły, ale że miło gościć tak piękne damy.
U nas też tak.
Nam pan Jerzy powiedział, że ładnie pozuje do zdjęcia. I, i, i tyle z, z anegdotek od pana Jerzego.
Że gości właśnie piękne finalistki konkursu Miss.
Tak.
Tak.
Fajne było
Ale chciałam powiedzieć, że zanim znalazłyśmy się w zamku, to miałyśmy mały jogging pod górkę.
Na szpilkach oczywiście.
Fajne, tak.
Się wspinaliśmy.
Trzeba zaznaczyć, że niektóre miały płaskie buty, ale niektóre hardo w szpilkach wchodziły po tych skałach. Ale później już tak tak. ledwo schodziły, bo jeszcze wejść to...
Tak. Ja chciałabym bardzo podziękować mojej koleżance z Podlas... Pod, Tak, Podlaskiej.
Podlaski.
Jejciu, po prostu uratowałaś mnie dzisiaj w tych szpilkach.
Nie, to obie się wspierałyśmy, trzymałyśmy, bo naprawdę nawierzchnia była śliska dość, ale razem e, dałyśmy radę.
Tak.
A czy na pewno chcecie
Chodziło się
Tak,
założyć te szpilki?
Chodziło się, chodziło się bardzo łatwo, natomiast schodziło katastrofa.
A myślę, że też warto wspomnieć o piana party.
No właśnie, bo tak jak mówiłam, pogoda nie jest straszna dziewczynom i ja tutaj widzę parę dziewczyn, co dzisiaj szalały.
coś
To była najlepsza atrakcja dotąd, jak dla mnie. Ja zawsze marzyłam o piana party i dzisiaj moje marzenie się ziściło. Także razem z koleżankami miałyśmy tam sesję zdjęciową na jednym z basenów i no to była dobra impreza.
Ale tutaj Gosia też podjęłaś wyzwanie.
Tak, ja razem z Agatą, e, zachodniopomorskim Naiwny Twarz, stwierdziłyśmy, że skoczymy do wody.
Tak.
E, było super, woda była cieplejsza niż temperatura na zewnątrz.
Tak, wbrew pozorom faktycznie w wodzie było znacznie cieplej niż, niż dokładnie, Więc...
temperatura na zewnątrz. Tak, bawiłyśmy się naprawdę super. Mimo że to była chwila, to mam wrażenie, że zbudowałyśmy Tak niesamowite wspomnienia, że na lata z nami to zostanie.
Choć delikatnie mogłyśmy spróbować e, morsowania, bo ja nigdy nie morsowałam. E, aczkolwiek dzisiaj, dzisiaj mogłam delikatnie chociaż poczuć się, jak to jest.
Jedziemy. Agatka, spróbujesz.
Tak, za moją namową, długo nie myśląc, <laughs> skoczyłyśmy do wody.
No właśnie, niby tu mówicie, że odmładza was Weronika, a wy dzisiaj najbardziej szalone będzie byłyście, naprawdę.
To dzięki Weronice właśnie.
No dobrze, no.
Ja jestem generalnie pełna podziwu też dla wszystkich dziewczyn, że mimo tych warunków atmosferycznych żadna z nas nie narzekała. Miałyśmy naprawdę bardzo dobry humor i, i tak naprawdę świetnie się bawiłyśmy.
Tak, no, to prawda, zgadza się.
Ja nawet miałam swój pierwszy taniec z Weroniką w pianie.
No tak, tańczyłyśmy. No. Miałyśmy imprezę, no to musiałyśmy tańczyć.
Tak, tak. No, trzeba się już przygotowywać pod galę, tak?
No tak.
No pewnie, że
Powoli ćwiczymy.
Która będzie piątego lipca. Zapraszamy.
Tak, czyli całkiem niedługo.
Oczywiście.
My za to z Kasandrą codziennie wieczorem musimy jogę. Wczoraj pierwszy raz, pierwszego dnia nam się nie udało, ale wczoraj było cudownie.
Tak,
Polecamy jogę na wieczór.
Mhm.
To może jakieś w końcu zajęcia może takie
To zaraz sesja jogi będzie.
Zróbmy wspólne.
Zapraszamy do naszego pokoju.
Nawet ja przyjdę.
Pomieścimy się?
Akurat mamy ogromny ten pokój, więc myślę, że
Tak.
Dobra.
Mała grupa, dziesięcioosobowa.
zmieściłybyśmy się.
Ja już Ja już
Podzielimy się. Podzielimy się.
Na grupki.
Dokładnie, godzinowo.
Ja już wczoraj proponowałam niektórym dziewczynom nawet wspólny stretching, bo część widziała
Ja
Ja
e, moje umiejętności gimnastyczne, więc jak coś na kolejnym zgrupowaniu możemy zorganizować nawet wspólny stretching.
Super, tak. Po treningach idealnie.
Tak, tak. Dobrze, ja z tą, ja z tą obietnicą zostawiam was i was i e, widzimy się jutro, oczywiście na live'ie, około godziny dwudziestej pierwszej, bo jutro dziewczyny też mają intensywny dzień,
Trzymamy za słowo.
Jak
o którym wam chętnie opowiedzą. A jutro będzie ostatni live na tym zgrupowaniu, ale nie bójcie się, bo dwudziestego czwartego już do was wracamy ponownie. Także dobranoc.
Pa, pa!
Pa, pa!
Cześć! Pa! Familia.